Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Pokrzywę, moi drodzy, myjemy i jeśli chodzi o ilość, to zostawiam po prostu waszej wyobraźni, zależnie od tego, ile jajek użyjemy do naszej jajecznicy. No tak samo trzeba dostosować ilość tej zieleniny i trzeba wziąć pod uwagę także to, że listki pod wpływem smażenia bardzo zmniejszą swoją objętość. Stąd też no, ja biorę takie, takie dwie garści pokrzywy i jedną garść podagrycznika. Na razie myję pokrzywę. Podagrycznika mam zdecydowanie mniej, no, powiem w ten sposób, tyle zostało już z ostatniego zbioru, więc z samego rana nie będę biegła i nie będę zbierała. Natomiast no, możecie zwiększyć ilość podagrycznika albo zmniejszyć ilość pokrzywy. To wszystko zależy od Was. Tutaj proporcje są po prostu do regulacji własnej. Teraz przygotowuję jajka. Każde jajko wbijam najpierw do jednej miseczki, sprawdzam, czy wszystko z nim w porządku, dopiero potem przelewam do drugiej. No, wszystkie jajka były dobre. Jest to danie śniadaniowe, e, dlatego praktycznie robię go z samego rana, robię je z samego rana, e, więc Marysia i reszta rodziny jeszcze śpią, dlatego Marysia mi tutaj nie pomaga przy tej pracy. Moi drodzy, ogólnie rzecz biorąc, pokrzywa jest zielem, które jest znane od czasów starożytnych, bo jest to bardzo bogate źródło witamin i minerałów, przede wszystkim witaminy K, A, C i niektórych witamin z grupy B, minerałów, polifenole, pigmenty, beta-karoten, Więc jest to naprawdę bogate źródło. Natomiast jeśli chodzi o właściwości lecznicze, to poprawia ogólne funkcjonowanie organizmu, dostarczając organizmowi moc łatwo dostępnych białek i składników odżywczych. Ma także działanie regenerujące na nerki, moczopędne, wypłukuje toksyny z organizmu, leczy rany poprzez promowanie wzrostu i naprawę komórek. Jest również uważana za środek równoważący hormony, naturalny środek antyhistaminowy, czyli przeciwkoalergiczny. Jest często stosowana i dodawana do preparatów na alergię właśnie, czy też na niedokrwistość, ponieważ w pokrzywie mamy dużo żelaza. Jest stosowana na reumatyzm, bóle wzrostowe u dzieci, no i może pomóc w okresie menopauzy, odżywia i tonizuje nerki po chemioterapii. Przywraca elastyczność naczyń krwionośnych, obniża ciśnienie krwi, cholesterol. Jest dobrym suplementem diety dia- dla diabetyków, poprawia trawienie, przeciwko nowotworowo działa, antyoksydacyjnie i ma też działanie przeciwpasożytnicze. Dobrze, wystarczy tego siekania pokrzywki, więc można rozgrzewać patelnię. O podagryczniku Wam już wcześniej mówiłam w jakimś, którymś z filmików, także pewnie w karcie się pojawi odnośnik do tego filmiku. Podagrycznik pokroję tak tylko leciutko, bo on bardzo szybko zwiędnie mi na patelni. Na patelni rozpuszczamy dwie łyżki masła, wrzucamy pokrzywę, podagrycznik, lekko osalamy i kilka szczypt pieprzu także dodajemy. Można byłoby dodać jeszcze jakiś boczek na przykład, czy jakąś kiełbaskę pokrojoną. Także jeśli macie taką fantazję, to jak najbardziej dodawajcie. Naprawdę tutaj mamy dużą dowolność. Ja nie dodaję kiełbaski ani boczku, bo moi domownicy nie za bardzo lubią takie połączenie. Aż dziwne, prawda?
Dobrze, i teraz nie czekając, po tej minucie czy dwóch wlewamy jajka. Podczas smażenia jajek staram się nie rozbić żółtek. Najpierw właśnie staram się, aby ścięło się białko, które wymaga trochę więcej czasu. No tutaj jedno mi się niestety roz-, rozbiło mi się jedno jajeczko, jedno mm, żółtko, ale to nie szkodzi, bo jedno to tam. No i popatrzcie, kiedy już białko z jajek jest już prawie wszędzie ścięte, to należy dopiero na końcu rozprowadzić żółtka i bardzo króciutko żółtka smażyć, bo żółtka, moi drodzy, są najbardziej cenne z jajek. Stąd też, też nie, nie powinniśmy ich za bardzo przegrzewać. One powinny być zachowane jak najbardziej płynne. O, i tyle wystarczy. Do jajecznicy najlepszy jest, moi drodzy, własny chlebek z masełkiem. To jest the best. Ja do chlebka bardzo lubię kindziuk z pieprzem. No i moi drodzy, to o co głównie nam chodziło, czyli jajecznica. Moi drodzy, my już jesteśmy tutaj zaopatrzone w widelce, bo będziemy tutaj na Waszych oczach naszej jajecznicy próbować. Marysia już zdążyła wstać <laughs> około godziny dziesiątej.
Mhm.
Ja już zjadłam wcześniej, no ale dobrze, proszę, spróbuj, Marysiu, bo tylko o Ciebie głównie tutaj chodzi, bo ja już próbowałam, ale na potrzeby filmu też spróbuję jeszcze raz.
Pyszne.
Jak?
Pyszne.
Pyszne? Mm. No to dobrze. To polecamy Wam, moi drodzy, ten przepis. Korzystajcie z darów natury, szczególnie wiosną, kiedy one są świeżutkie, pyszne i pełne wartości odżywczych.
No i cóż, musimy się z Wami pożegnać już. Do, do zobaczenia i do usłyszenia w następnym odcinku. Dobrego dnia, wieczoru czy poranka Wam życzymy. Pa! Pa. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day.